Here I am finally in Krakow. Wow. But this I don't understand. I, I came here, when I looked in the magazine it said Galeria Krakowska, thinking that I could buy some paintings, maybe some drawings, some sculptures. And what is this? It's a gallery of shops? Clothes? Toys? Appliances? Electronics? <laughs> Whoever came up with this name, Galeria, Galeria Krakowska. Somebody uh, needs to have a talk with uh, whoever it is that came up with this name, because I don't get it. I'm confused. But uh, I have to remember that uh, I'm in uh, Central Europe and things are different, so maybe I need to go back to school.
Stałą ekspozycję mają tu światowej sławy artyści. Deichmann, Zara, Esprit, Otto Kern, Carrefour, Douglas, H and M, Max Mara, Trussardi, Versace, Ferre, Dolce Gabbana i wielu, wielu innych.
W dzisiejszych czasach artystę wykańcza wszystko, kurwa wszystko. Przegięliśmy z cywilizacją. Galerię opanował lud. Sztuką zawładnęli pasożyci, a i ekscentryzm na dobrym poziomie kosztuje, no, no masakra. Kto w ogóle wydaje idiotyczne werdykty, co jest dobre, a co złe w sztuce? No kto? Jakiś krytyk, metroseksualista będzie się popisywał i wyżywał na artyście? Najlepiej wychodzi mu doklejanie filozofii do miernoty, a tak? Ma być nijak i najlepiej obskurnie. Koleś się nakręca i ma o czym pisać, kurwa, asata drassa. Albo a, albo kurator. Czy artyści to jacyś przestępcy z poprawczaka? Co, bez, bez kuratora nie mogą zaistnieć? Co, be, bez kuratora jak, jak bez dupy? Kuratorzy. Zakompleksiali sodomici i inkwizytorzy. Zjarają artystów na, sto, na stosie, a kiedy oczyszczą sobie teren, to sami się ogłaszają artystami. My już nikomu nie jesteśmy potrzebni. Zrobiono z nas jakieś, jakieś kurwa narzędzia. Co wy tu robicie, żołnierzu?
Pracuję w bunkrze. Robię instalację.
A, to spocznij.
Okopuję bunkier przed wrogiem. Umacniam pozycję. Zachodzę na rejony. Jestem oficerem dyżurnym. Obejmuję sztab dowodzenia. Ognia! Ogień pojedynczy ciągły! Zgrupowanie ogniowe! Pokryć
Ja pitole, no. Miejsce artysty jest albo na salonach, albo u psychiatry. Nikt mnie nie docenia. Załamka.
Spokojnie, artysto. Ludzie z osobowością reagują histerycznie. Nadwrażliwi jesteście. Chill out. Chill out. Idźcie, artysto, na piwko na rynek. Hejnału, posłuchajcie. Zbyt głośno jest o ludziach pozbawionych talentu.